Starczyło, Maku?
Dobra. No i miałem taśmę.
Ja mam jeszcze w domu.
Pyra ma w chacie cały wór. Właśnie powiedział. Straż Miejska.
Dawaj!
A to ten, w takim razie Pyra. Weź na strzelanie tydzień jakoś coś takiego, jak będziesz. No spoko, to tylko daj mi znać na mazgu. To ja się przypomnę jeszcze, nie?
Coś mnie gryzie, jakieś robale.
No dalej!
A teraz mi się zachciało jeszcze coś zrobić. Jak taka piła jest, to teraz trzeba zrobić coś jeszcze.
Coś się zrobi jeszcze z tą piłą, nie? Ale...
Ja pierdolę, wyście tam ustawili tego respa?
Białą maskę.
Gdzie?
Jakiego respa?
Tam, gdzie jest ta niebieska szmata?
Nie.
Co ty gadasz? Nie ma tam nic. Respy są jak były.
Nie wiem, skąd się nam to wzięło. Dobra, wszyscy są, zajebiście. Motyw jest taki, każdy z was otrzymał duszę, prawda? Czyli biało, czerwono, fragment taśmy. Dusza to wasza dusza. Bez niej nie możecie w polu operować. Po oberwaniu zostawiacie duszę na miejscu, w którym zginęliście. Duszę możecie schować do kieszeni, musi być ich widać.
Dobrze ją przymocować do krzaczka, bo wiatr ją będzie dmuchał.
No mówiłem, że dusza może być w kieszeni. Po prostu wyciągacie ją w momencie oberwania i zostawiacie ją na miejscu i idziecie do respa. Jeżeli w respie będzie jakaś wolna dusza, możecie ją zgarnąć.
I ożyć.
I odżyć inaczej. Jeżeli nie ma w respie wolnej duszy, zostajecie w respie, nie wychodzicie, czekacie, jakaś będzie wolna.
A skąd się tam dusze pojawiają?
Dobre pytanie.
Można zbierać.
Dokładnie. Dusze martwych, czy swoich, czy wrogów można zbierać. Z tym, że jak oberwiesz, odkładasz wszystkie dusze, które miałeś w kieszeniach. I swoją, i te, które zebrałeś.
I pieniądze.
Słuchać! Słuchać tam!
Tylko duszę. Ta? Czekaj. Spokój! Poza tym, że są dusze, Kurcz uszykował jeszcze 3 punkty kluczowe. Jeden znajduje się tutaj na środku między tymi dwiema takimi właśnie wypustkami tego wszystkiego. Jeden jest na bunkrze, tam dalej z tyłu, gdzie było ten całe spódniczki i te inne gówna. Ostatni jest na samym końcu fortu, na tej wielkiej hałdzie piachu.
Którą widać z tego bunkra.
Dokładnie. Kontrolowanie punktów kluczowych działa tak samo jak na BF-ie.
Jest kluczowe.
Z tym, że flagi podnosicie bez pomocy inżynierów i od razu, a nie czekając 2 minuty. Ej!
No właśnie, on nie słucha. Tej, ty w kapeluszu. Tak, do ciebie mówię.
Dupą.
Siedzisz dupą, a nie przodem.
Dupą słuchasz.
Masz odbyt pod pachą, czy co? Dobra. W każdym razie respy zostają jak były. W respach jest na razie 5 dusz zapasu. No. Pytania? Tak? Co? Jesteśmy tak zajebici, że będziemy w radiu. Znaczy ja i Kurz, czy nie?
Zajebiście. Więcej, więcej przeklinajcie, bo to jest teraz trendy.
Co? Powtórzyć? Spokój, pytanie jest. To tłumaczę jeszcze raz.
Ręka. Ręka.
Motyw z duszami polega na tym, dusza leży w kieszeni, w kamizeli, w spodniach, w chuju, gdziekolwiek. Nawet w gaciach może być. Może być, może trzeba gdzie chcecie, nawet w łapie.
Długa jest.
W momencie śmierci duszę odkładacie w miejscu, w którym zginęliście. Nie zakopujecie pod ściółką czy nic, po prostu odkładacie, gdzie zginęliście. I gościu, co jest?
Nic.
Z czego kurwa rżycie?
Dlaczego ty...
Z tego chuja.
Pokaż im, Wacol, pokaż im, kurwa, niech uwierzą.
Dobra.
Tak, można na drzewie.
Dokładnie, tak. Odkładasz duszę i nie zbierasz noszą do respa. Kiedy nie ma w respie duszy, nie ożywasz. Kiedy jest, ożywasz. Proste, kurwa.
Kto nie rozumie, ten niech stanie.
Każdy palant, który odrzuca łokieć się od dupy się w tym połapie. Nawet ja.
Kto rozumie, ręka w górę.
Tak?
Kto rozumie?
Nie kradniemy dusz z respa przeciwnika.
Mało, mało. Mało.
No, zobaczymy, kto sobie szło lepiej, nie?
Z godzinę, nie?
Jak ktoś się zgnoi, to po sprawie.
Aż się dusze skończą komuś.
Tak.
Tam. Wszystkie są tam.
Flagi są tutaj, na środku. Pomiędzy tymi dwoma bunkrami. Na samym szczycie tego całego gównianego. No jest.
Tak.
Tak.
Nieźle, nieźle.
Tej!
Zajebiście.
Zamknąć, proszę bardzo.
Zajebiście.
Koślawe mordy. Kto rozumie? Kto rozumie? Ręka w górę.
Może kto nie rozumie.
To się nie zgłoszą.
Nie, nie zgłoszę.
A było odejść?
A teraz kto rozumie, stanie na rękach.
Dobra, do respów. Rico, rozumiesz? To powtórz. To powtórz.
Kradniemy duszę, zanosimy, zabieramy i
Nikt nie rozumie.
Wyjdzie to?
Nie. Naprawdę.